Cześć! Niestety w tym roku nie zdążę nagrać całego długiego wideo na temat polskich zwyczajów świątecznych, dlatego zdecydowałam się zamiast tego przygotować serię krótkich filmików. Jedną z ciekawszych tradycji wigilijnych było oczekiwanie na wizytę mężczyzny. Wierzono bowiem, że takie odwiedziny przyniosą obfitość i dobrobyt. Ta obfitość miała przyjść jednak tylko wtedy, jeśli mężczyzna był pierwszą osobą, która w tym dniu zawitała do domu. Odwiedziny kobiety miały przynieść nieszczęście. Jeśli zdarzyło się, że to kobieta jako pierwsza w tym dniu przekroczyła bramy gospodarstwa, to bezpardonowo ją przeganiano. Na Podkarpaciu rzucano w nią cebulą, która według wierzeń odganiała złe moce. W innych rejonach, na przykład w Rzeszowskim, było odwrotnie. To wizyta kobiety przynosiła szczęście, a mężczyzny, szczególnie ubranego w kożuch, pecha. Wierzono bowiem, że jeśli to kobieta jako pierwsza zawita do domu, to zwierzęta gospodarskie w nadchodzącym roku będą dobrze się rozmnażać.